Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku właśnie związanym z challenge'em Max Payne kropka P L przedstawia MotoGP dwa tysiące dziewiętnaście, także przechodzimy do tego trzeciego challenge'u na trasie Motegi Tōru Ukawa w Repsol Honda R C dwieście jedenaście V. Także przechodzimy do tego wyścigu. No tutaj sobie pozwoliłem pojechać już wcześniejszy wyścig i zdobyłem srebro na minutę pięćdziesiąt dwa, także Wam tutaj wszystko pokażę, żeby to poprawić na złoto. Off, tolerancja, ok, kary i tak ten zawodnik właśnie wygląda w tym Repsolu. Jedenastka, Repsol, Honda. Tutaj jest tak fajnie pokazany ten motocykl i zawodnik Ukawa. Japończyk, jak się, jak się nie mylę. Oczywiście na pewno chyba Japończyk. Także zaczynamy ten właśnie start na tym trasie, co mi naprawdę duże trudności sprawia w większości czasu. No i zobaczymy teraz, jak tutaj będzie się wpisywał w ten zakręt ten zawodnik. No tutaj w miarę lepiej pojechałem. Jak sobie przypominam, jak jechałem na właśnie ten srebro. Tak on właśnie wygląda. No ale tutaj było naprawdę taka gazówka. No tutaj trochę przestrzeliłem ten zakręt i było ciężko. Chyba będę musiał powtórzyć ten wyścig, coś mi się wydaje. Nie było w miarę czysto. No, minuta pięćdziesiąt dwa jest ciężko zrobić tutaj. Ten test może być naprawdę trudny dla mnie. No, minuta dwadzieścia czterysta. Miałem podobny właśnie czas i jednak brakło mnie. No i tak właśnie myślałem, że tu jest właśnie ten głupi zakręt, który zawsze mam problem.
Ciężko on zakręca, naprawdę. No i braknie chyba mnie. Tak, brakło mnie. Ale fajnie, że gra tutaj mi dała możliwość jazdy dalej, bo jednak mam to srebro. I też jakoś tak na średnią przejeżdżam te zakręty. Obym w ogóle odpalił sektor na czerwono. A jest. O dwieście lepiej jadę. Tutaj bardzo tak, kurde, ciężko jedzie ten motocykl. Naprawdę ciężko się, że jednym słowem głupio nim jeździ. Ale tutaj zachwiało mną, za dużo gazu dawałem i właśnie wchodził w takie shimmy ten motocyklista. No zobaczymy teraz, jak tutaj mu pójdzie w tym zakręcie. Ale pięknie, minuta dziewiętnaście sześćset. No, wszystko zależy od tych zakrętów teraz. Hamujemy, hamujemy, hamujemy tak mocno, mocno tutaj ładnie wjedziemy. Ten zakręcik. Powinno być dobrze. osiem, dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, trzysta. Jest pięćdziesiąt jeden trzysta, pięknie, normalnie gwiazdki aż tutaj się pokazały, ta emotka wreszcie jest odblokowana. E, ta taka maska właśnie azjatycka. No i Tōru Ukawa oczywiście. Fajnie, że mi się to zaliczyłem, właśnie ten teścik, także taki troszkę dłuższy był ten test, oczywiście ok. Także jak tutaj widzicie, już właśnie ten złoty medal tutaj mam Tōru Ukawy. Także jak Wam się podobał ten odcinek, możecie mnie zasubskrybować, dać łapkę w górę, no i oczywiście oglądać moją karierę. Także do zobaczenia.